Cześć, z tej strony Edek. Witam Was na kanale firmy Aplauz. Nieraz poruszaliśmy tu tematy związane ze słuchawkami i przyglądaliśmy się tym urządzeniom audio pod różnymi kątami. Dziś postaramy się znaleźć odpowiedź na pytanie, po co nam wzmacniacze słuchawkowe i czy da się bez nich żyć. Na wstępie zaznaczę, że dzisiejsze dywagacje dotyczą słuchawek przewodowych. Konstrukcje bezprzewodowe mają całą niezbędną elektronikę wbudowaną, więc ich posiadacze nie mają żadnych egzystencjalnych dylematów typu czy potrzebuję wzmaka. Jeszcze paręnaście lat temu słuchawki były postrzegane głównie jako narzędzie pracy, ewentualnie ekstrawagancki sposób na słuchanie muzyki. Dziś dla wielu osób słuchawki są preferowanym urządzeniem do odtwarzania treści audio. Również od strony produkcji kontentu audio słuchawki zyskały na znaczeniu. Profesjonalni inżynierowie doceniają je jako dodatkową perspektywę. Natomiast właściciele domowych studiów dzięki słuchawkom mogą kontynuować pracę nad swoimi utworami w dowolnym miejscu i czasie. Pytanie brzmi, jak uzyskać najlepszy dźwięk ze swoich przewodowych słuchawek. Istnieją dwa podstawowe powody, dla których warto rozważyć zakup wzmacniacza słuchawkowego. Pierwszy to uzyskanie większej głośności oraz drugi uzyskanie lepszego dźwięku. Aby dowiedzieć się, czy dedykowany wzmacniacz słuchawkowy byłby lepszym rozwiązaniem niż istniejące wyjścia słuchawkowe w waszym urządzeniu źródłowym, trzeba zrozumieć interakcję między słuchawkami a napędzającym je urządzeniem. Zacznijmy od tego, jak głośno mogą zagrać słuchawki. Istnieją dwa kluczowe parametry, które określają, jak głośne są słuchawki. Pierwszy to czułość. Słuchawki mają różne wartości czułości lub sensitivity w anglojęzycznych opisach. Oznacza to, że wytwarzają różne poziomy głośności przy danym poziomie wejściowym. Ze względu na postęp technologiczny, nowoczesne słuchawki są zwykle głośniejsze niż starsze modele. Czułość jest określana jako poziom ciśnienia akustycznego na volt, decybel SPL dzielony na volt, lub poziom ciśnienia akustycznego na miliwat, dB SPL dzielony na miliwat. Obie metody są szeroko stosowane i niestety wzór konwersji jest dość skomplikowany. W internecie można jednak znaleźć kalkulatory online. Do jednego z nich link znajdziecie w opisie tego materiału. Powiedzmy, że im wyższa wartość parametru czułość, tym głośniejsze, to znaczy bardziej wydajne są słuchawki. Czułość waha się od około 80 do 125 dB na miliwat. Nowoczesne słuchawki mają często około 105 dB SPL na miliwat. Drugi parametr to impedancja. Impedancja słuchawek waha się od około 16 ohmów do 600 ohmów. To całkiem spory zakres. Dla porównania głośniki mają impedancję od około 4 ohmów do 16 ohmów. Jak zapewne wiecie, głośnik o impedancji 4 ohmów jest zazwyczaj znacznie głośniejszy niż głośnik tego samego typu o impedancji 16 ohmów, przynajmniej w parze ze wzmacniaczem półprzewodnikowym. Dotyczy to również słuchawek.
Modele o niskiej impedancji są zwykle głośniejsze niż słuchawki o wysokiej impedancji. Aż do lat 90. słuchawki studyjne były zazwyczaj modelami o wysokiej impedancji od 250 do 600 ohmów. Obecnie słuchawki o wysokiej impedancji są dość rzadkie, aczkolwiek nadal występują. Większość aktualnych słuchawek ma obniżoną impedancję ze względu na to, że używamy coraz więcej urządzeń odtwarzających zasilanych bateryjnie i innego sprzętu działającego na niskim napięciu. Takie urządzenia wymagają słuchawek o niskiej impedancji, aby uzyskać odpowiednią głośność. Dlatego też większość nowoczesnych słuchawek to modele o niskiej impedancji, zazwyczaj w zakresie od 16 do 100 ohmów. Takie słuchawki będą wystarczająco głośne nawet przy podłączeniu do telefonu. Ale co z dźwiękiem? Wzajemne oddziaływanie między słuchawkami a wzmacniaczem słuchawkowym również wpływa na jakość dźwięku. Impedancja również będzie tu kluczowym parametrem. Im niższa impedancja słuchawek, tym większe obciążenie prezentuje ono dla stopnia wyjściowego słuchawek. Im wyższe obciążenie, tym ciężej musi pracować obwód wyjściowy i tym większe zniekształcenie generuje. Tak więc słuchawki o niskiej impedancji są dobre pod względem głośności, ale są złe pod względem zniekształceń. Średnia wartość impedancji, np. 150 ohmów w Neumannach NDH 20 lub 130 ohmów w Sennheiserach HD490 Pro jest zwykle dobrym kompromisem zapewniającym wystarczającą głośność i bardzo dobrą jakość dźwięku. Impedancja nie jest też wartością w pełni statyczną i może się zmienić w zależności od częstotliwości. Wartość impedancji podana w parametrach technicznych słuchawek jest zwykle mierzona na poziomie 1 kHz. Przy niższych częstotliwościach rzeczywista impedancja może być znacznie wyższa, czasami dwukrotnie lub nawet trzykrotnie. To z kolei może mieć wpływ na odpowiedź częstotliwościową. W jakim stopniu? Zależy od wzmacniacza słuchawkowego, a dokładniej jego impedancji wyjściowej. Jeśli jest ona stosunkowo wysoka, powyżej 50 ohmów, przełoży to zmiany krzywej impedancji słuchawek na słyszalne zmiany w odpowiedzi częstotliwościowej. Ten efekt jest zazwyczaj silniejszy w przypadku słuchawek o niskiej impedancji. Innym aspektem wierności dźwięku jest odpowiedź impulsowa. Dobry system audio powinien odtwarzać impulsy tak dokładnie, jak to możliwe. Wymaga to odpowiedniego tłumienia, który zapobiega oscylacji membrany po zakończeniu impulsu. Oprócz tłumienia akustycznego, które jest częścią konstrukcji słuchawek, istnieje również tłumienie elektryczne. Właściwe tłumienie elektryczne jest osiągane, jeśli impedancja stopnia wyjściowego nie przekracza 1/8 impedancji słuchawek. Niestety nie zawsze tak jest, szczególnie w przypadku słuchawek o bardzo niskiej oporności, które w związku z tym wymagałyby super niskiej impedancji napędowej, aby osiągnąć odpowiednie tłumienie. Aby uzyskać optymalny dźwięk ze wszystkimi typami słuchawek, impedancja wyjściowa wzmacniacza słuchawkowego powinna być tak niska, jak to możliwe, idealnie nie większa niż 2 ohm, aby zapewnić odpowiednie tłumienie elektryczne nawet w przypadku słuchawek 16-ohmowych. Dedykowany wzmacniacz słuchawkowy wysokiej jakości powinien to osiągnąć. Jednak wyjścia słuchawkowe w interfejsach audio często mają impedancję rzędu 20 ohmów, Zbyt wysoką, aby zapewnić odpowiednie tłumienie elektryczne w słuchawkach o niskiej impedancji, a to może skutkować zamulonymi tonami średnimi i nudnym flakowatym basem. Podsumowując, generalnie wszystkie słuchawki przewodowe wypadną lepiej w parze z dobrym wzmacniaczem o niskim poziomie zniekształceń i bardzo niskiej impedancji wyjściowej. Pytanie zatem brzmi, czy można się bez tego obejść? Czy można uzyskać dobry dźwięk i wystarczającą głośność, korzystając z wyjścia słuchawkowego w telefonie, laptopie lub interfejsie audio? Powiem tak, to zależy. Słuchawki o bardzo wysokiej impedancji tak czy inaczej wymagają dedykowanego wzmacniacza słuchawkowego, aby osiągnąć odpowiednie poziomy odsłuchu. Z drugiej strony słuchawki o niskiej impedancji, mimo że nie mają problemów z osiągnięciem wysokiej głośności, skorzystają na wysokiej jakości wzmacniaczu słuchawkowym pod względem jakości dźwięku. Uzyskacie niskie zniekształcenia, pełny bas i szybką odpowiedź przejściową. Słuchawki o wysokiej czułości i średniej impedancji w granicach 100-200 ohmów, tak jak Neumann NDH20 czy Sennheiser HD490 Pro, będą najmniej wybredne. Zapewnią one wystarczającą głośność w zdecydowanej większości interfejsów audio i innych urządzeń, a większość wyjść słuchawkowych będzie miała wystarczająco niską impedancję napędową, aby uzyskać optymalny dźwięk. Oczywiście nie popełnicie błędu, korzystając z wysokiej jakości wzmacniacza słuchawkowego. Natomiast przy odpowiednich słuchawkach różnica w jakości dźwięku może być nieznaczna w porównaniu z wyjściem słuchawkowym wbudowanym w interfejs audio lub komputer. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli materiał Wam się spodobał, to będę wdzięczny za kciuk w górę i suba. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!